A dzisiejszy dzień zaczyna się tak troszeczkę objazdowo. Jeszcze tutaj w życiu nie byłem.
Ja też.
<laughs> Zobaczymy, co tu ciekawego stoi na placu. Może by tak teraz...
Tata, zobacz, John Deere.
No, John Deere. Może by teraz w zieloną moc uderzyć. W tą prawilną, z żółtymi felgami. A cóż tam. Mleko w grudniu po 3 zł było, można szaleć.
Zobacz. Takie fajne John Deere. O Boże, jakie ładne.
No to zaczynamy teraz dzień roboczy, troszkę później od południa. No ale ogólnie trzeba dzisiaj było takie sprawy urzędowe pozałatwiać, między innymi odebrać zaświadczenie z weterynarii o spełnianiu minimalnych warunków, standardów dobrostanu i higieny. No i co, będziemy powoli dopinać tematy. Także teraz biorę się troszeczkę, zajrzę do cielaczków, co tam się u nich dzieje. Ewentualnie jakiejś wody dolać, jedzonka dosypać. I takie prace przy gospodarstwie jakieś ogólne dzisiaj będą kontynuowane. Póki ładnie, to sobie może kiszonek poodkrywam. Jak w przyszłym tygodniu zacznie padać, piździć, to nie będzie tak przyjemnie. Odkryję jedną kiszonkę dla jałówek i zobaczymy, co dalej, jak czasem będę dysponował, może coś tam podłubię. No i ogólnie też czekam na ten alternator do John Deere'a, ale jeszcze żadnego komunikatu nie miałem, co z nim się dzieje. Myślę, że będzie dzisiaj ogarnięty, mam taką nadzieję przynajmniej. To by się to wstawiło, poskładało, już chociaż jedno z głowy by było. No ale cóż, dobra. Bieremy się za cielaczki i zobaczymy, co dalej się będzie działo. Kiszoneczka odkryta, ale już jej malutko zostaje. Malutko. Jednak jałóweczki też potrafią wciągnąć. No ale jeszcze trochę tych pryzmów tu leży. No nie ma co płakać i biadolić, ale to jest pierwszy sortny, to jest pierwszy pokosik z zeszłego roku, z 24. Powinno ładnie wyjść i białkowo, i wszystko, bo był wcześniej dosyć cięty, w pierwszej połowie maja. Jak dobrze pamiętam, to jeszcze pierwsza połowa była. I no tutaj tak metrów trochę leży, nie można powiedzieć. Następnie mamy jeszcze z gorzowskiej pryzmę. To nie jest dużo, bo tam było z 10 przyczep, 9,5 chyba tej gorzowskiej.
No ale też nie jest źle. Z 7 hektarów gorzowskiej też nie brzydki kopiec. Ale to już na pewno dla dojnych zostanie. A tutaj kukurydza jeszcze na placu leży. Jeden kopiec na jesień akurat. Już alternatorek z naprawy akurat w dobrym czasie, kiedy żona była w tym miasteczku, to zadzwonił, że jest do odbioru, więc mi przywiozła. I ogólnie co było? Regulator napięcia się spalił, a przy okazji zostały wymienione i szczotki. I zwrócił uwagę właśnie pan naprawiający, żeby sprawdzić instalację, czy, bo to tak bez powodu ten regulator napięcia nie powinien się spalić, więc no ja też taki zdziwiony byłem. Zadzwoniłem do znajomego i po rozmowie krótkiej powiedział, że no musiało być jedynie, żeby spalić regulator napięcia, to musiałoby gdzieś zwarcie do masy dotykać. I tutaj ten kabel do akumulatora co idzie, to on jest w peszlu, nigdzie nie widać żadnych uszkodzeń, ale jedynie ten, to chyba jest od tego obrotomierza, był bliziutko tej rurki od klimy, więc i gdzieś tutaj była troszeczkę taka obdrapana izolacja przy samym tym, więc dla pewności go oizolowałem, ale też jak sugerował ten znajomy, że mogło być tak, że się szczotki przywiesiły i gdzieś tam zwarcie poszło. Różnie to mogło być, więc no nic, zobaczymy. Jak go nie spali, to znaczy, że wszystko dobrze. <laughs> A jak spali, to trzeba będzie szukać. Chwila nieuwagi i alternatorek siedzi. Ogólnie to nie było problemu z założeniem. Prosto to wszystko działa, funkcjonuje. I dobra, czas na test. Jak spali, to od razu spali. A jak będzie dobrze, to już i będzie dobrze. Także zobaczymy, czy regulator pójdzie out, czy nie. No i dalej ten sam błąd. Także nie mam pojęcia, co się dzieje. Naprawiał, naprawiał i dalej to samo. Macie jakieś pomysły? Co jeszcze może być nie tak? Ech, proza życia wam powiem. Ale wątpię, żeby ten regulator znowu spaliło. Może gdzieś jakiś bezpiecznik jest pierdyknięty i też daje ciała, więc trzeba będzie to sprawdzić, ale już dzisiaj nie mam czasu, bo starszyzna wyjechała i my młodzi sami z obrządkiem zostaliśmy, więc zaczynam wcześniej, idę cielaki obrządzać sobie.
I tak to na tej wsi. Ale jutro trzeba zacząć od wszystkich bezpieczników. Zobaczymy, może gdzieś tam leży przyczyna. No nie mam pojęcia, kurde, aż niemożliwe rzeczy, żeby gdzieś tam takie zwarcie było. Ogólnie rzecz biorąc, już jałówki w sumie obrządziliśmy z żoną. Nawet nam szybko to wszystko poszło. Dobra godzinka i ogarnęliśmy i cielaki, i jałówki, no znaczy cielaki, nie pojone jeszcze mlekiem te, ale wszystko inne przy nich zrobione. Co młody? Gdzie chcesz? Chodź, idziemy dalej mąki dawać. Ogólnie jeszcze z myśli mi nie schodzi temat tego John Deere'a. No żeby on miał jakieś zwarcie, no to by przecież akumulator rozładowywało. Nie byłoby wata innego, jakby było zwarcie na tym kablu do akumulatora, no to by go pierdzieliło jak nic. A tutaj nic się nie dzieje, więc trzeba szukać gdzieś głębiej. Tylko że znowu czemu się regulator spalił? To też pytanie zasadnicze. No i mamy to, koniec dnia. Ogarnięte co można było ogarnąć. Taki bardziej luźniejszy dzień, ale wiecie, też te papiery trzeba pozbierać, pilnować. Nie lubię też na ostatnią chwilę. W sumie i tak to jest już ostatnia <laughs> chwila, ostatnie dni na ogarnięcie tego i no, tak to wyszło, proszę Was. Generalnie co z tym John Deere'em znowu temat na tapecie. Nie mam pojęcia bladego, co to może się dziać. No tak jak mówię, żeby było gdzieś zwarcie, że pali ten no, regulator napięcia, no to powinno akumulator rozładowywać. A jakaś jest inna opcja, żeby spalało ten regulator napięcia? Nie mam pojęcia. No też był spalony, na pewno był spalony, ale dlaczego, to też nie wiadomo. Może po prostu sam z siebie, może też te szczotki się zawiesiły na alternatorze i też go spaliło. Ciężko powiedzieć, nowe szczotki są założone, nowy regulator i dalej ten sam błąd. Może też być taka opcja, że gdzieś bezpiecznik któryś albo nie łączy zaśniedział, albo się spalił przy okazji razem z tym regulatorem napięcia też nie jest powiedziane. Trzeba zajrzeć jutro na górze nad silnikiem te główne co są, zerknąć, jak tam jest wszystko dobrze, to będę musiał gdzieś kogoś dzwonić się poradzić. Chyba że ktoś z Was miał taki problem, to może coś podpowie. No ja nie jestem John Deere'owcem, dopiero się uczę tematu. Generalnie jeszcze dzisiaj dwie jałóweczki do zacielenia.
Ale powtórki to już konwencją zrobiłem. Miałem dobrą konwencję, to żeby jak najszybciej z nich krowy wyszły. Też nie ma co przedłużać. No i tak ogólnie tydzień zleciał. No, jeszcze odwiedziłem rano, jak widzieliście, siedzibę Frike w Ostrowie Mazowieckiej. Pierwszy raz tam chyba byłem. No pierwszy raz, nie miałem okazji jakoś nigdy. Ale tak po prostu orientacyjnie zorientować się, co tam mają na placu. Generalnie, co zaciekawiło, jak ktoś byłby zainteresowany ciągnikiem 5M, to tam 5 115 są w dobrych promocyjnych cenach na wyprzedaży rocznika, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to mówię, to fajny ciągniczek pomocniczy, zerknąłem sobie na niego, no ale są inne tematy do ogarnięcia, więc odpuszczę taką okazję, jak ktoś byłby zainteresowany. A jeszcze w John Deere jest fajnie 3 lata 0%, także też ciekawe finansowanie mają. No ale kto tam szuka, to na pewno o takich rzeczach się dowie, ale tak informacyjnie Wam mówię, że warto się zainteresować. Tak samo też znajomemu kiedyś poleciłem, nie tak dawno, na jesieni, że w New Hollandzie mogą być dobre ceny. I akurat też trafił na promocję, także czasami coś się tam udaje wyhaczyć w dobrych pieniążkach i nowego. No cóż, także kończymy dzisiaj dzień. Tyle z tych informacji takich bieżących. Jutro trzeba będzie powalczyć z tym Johnem i prawdopodobnie pompa nowa przyjedzie. To też ją trzeba osadzić na tych nóżkach i dokręcić te wyjścia i przygotować. I pewnie na sobotę będzie uruchomienie, chyba że jutro zdążę. Zobaczymy, co tam wyniknie. Także znowu się będzie działo. Dzisiaj tak bardziej luźno, ale wiadomo, też trzeba i luźno. Nie można tylko oporem. Wszystko do ogarnięcia, tylko trzeba czasu <laughs> i chęci. Dobra, nie będę tutaj głupot gadał, bo to się przedłuża niepotrzebnie. Dzięki za oglądanie i do następnego.